Kurde. Mm, C trzynaście tutaj jest. Szybko. Kurde. Zagrożony już jestem. No, ładuj, ładuj, ładuj. Dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, moi drodzy. Witajcie w Armored Warfare, w dawno już zapowiedzianym odcinku, w którym zajmiemy się wszystkimi pojazdami z bitewnej drogi. Oczywiście nie w tym materiale zajmiemy się wszystkimi pojazdami, ale taką serię zrobię, że jeden po drugim odcinku pojawi się następny pojazd z tej tutaj listy. I chwilę opowiem o tych maszynach tak na szybko, bo dzisiaj zajmiemy się głównie czołgiem ekspedycyjnym, Exped- Expeditionary Tank Prime. Ekspedycyjny M B T siedemdziesiąt i R D F to są czołgi, które już były do zdobycia normalnie w grze, zwykłe pojazdy premiowe, ale w czasie bitewnej drogi można było je zdobyć. Tak w miarę w trakcie eventu, jak ktoś ich w ogóle nie posiadał, jak ktoś posiadał, no to dostał jedynie walutę premium. No i te pojazdy dostały również te kamuflaże Prime, więc taki podwójny zysk dla osób, które nie posiadały tych maszyn. A działo przeciwlotnicze Bradley, Griffin i Catap to są pojazdy z właśnie z bitewnej drogi, specjalnie do zdobycia tylko i wyłącznie z niej, chociaż czasami po-, mogą pojawić się w przyszłości w takich zestawach, które no, można te pojazdy kupić, jeśli ktoś w ogóle jeszcze nie uczestniczył w trakcie tego eventu, albo go w ogóle nie było w grze, albo nie zdobył tych maszyn, to jeszcze mógłby jakieś mieć szanse na zdobycie ich. Odnośnie M B T siedemdziesiąt, no to ten pojazd już u mnie na kanale był. Jak ktoś chce zobaczyć, no to w prawym górnym rogu macie materiał, polecam. A dzisiaj zajmiemy się ekspedycyjnym pojazdem. No i co? Jest to czołg lekki, szóstego poziomu, premiowy. Nie posiada zbyt szałowego pancerza. Jest uzbrojony w działo sto pięć milimetrów. W bezzałogowej wieży. Posiada magazynek na dziewięć pocisków. No więc to jest naprawdę duża przewaga. Tak odnośnie jeszcze kamuflażu wrócę. No kamuflaże te maszyny pozdobywały taki styl amerykańskich ciężarówek. Naprawdę fajne te kamuflaże są, takie zabawne. Do gry arcade'owej i tak dalej. No jest to fajne, pasuje. Przede wszystkim są te modele trzy D, fajnie jest, fajnie wygląda. Dobra, to wróćmy do uzbrojenia. To już wspomniałem. Yy, amunicja. Mamy trzy rodzaje amunicji. Pocisk przeciwpancerny o przebiciu czterysta czterdzieści milimetrów i średnio zadaje czterysta pięćdziesiąt obrażeń. Pocisk kumulacyjny o przebiciu czterysta pięćdziesiąt milimetrów też zadaje średnio czterysta pięćdziesiąt obrażeń. No i pocisk odkształcalny, który ma przebicie dwieście siedemdziesiąt milimetrów i średnio zadaje czterysta czterdzieści pięć obrażeń. Ten akurat pocisk jest Bardziej skuteczny na pojazdy lekkie, na strzelenie komuś w dach, chociaż wtedy, kiedy mamy okazję strzelić w dach, no to lepiej strzelać z pocisków kumulacyjnych. No ale odnośnie tej prze-, tego przebicia kumulacji przeciwpancernego, no to jest to dobre przebicie czterysta czterdzieści. Nie jest za małe, nie jest za duże, jest takie dobre. Nie, nie pamiętam, jak tam część osób, czołgów ma, ale jest naprawdę fajne. Yy, Działo tutaj, cały magazynek jest ładowany w dwanaście i czterdzieści cztery setne sekundy, więc trochę to zajmuje. Magazynek akurat jest na dziewięć pocisków, jak wspominałem, przeładowanie między tymi pociskami chyba było trzy sekundy, tutaj możemy sprawdzić. Przeładowanie magazynka cztery i, no cztery i pół sekundy tak w zaokrągleniu, więc trochę to zajmuje. Przy okazji mamy widok, ile jest czas celowania, dwie sekundy. Trochę to zajmuje, trochę jest to długi czas. Depresja minus dwanaście, elewacja jedenaście, więc depresja naprawdę fajna, minus dwanaście. Jak jest depresja minus dziesięć, to już jest bardzo fajna, powyżej to jest jeszcze lepsza. Elewacja jedenaście, więc no trochę ciężko, przede wszystkim no, wieża bezzałogowa, w miarę to spore. Odnośnie pancerza sobie zobaczmy teraz pojazdu, jak to wygląda z pancerzem tej maszyny. Jak wspominałem, to nie jest zbyt twarda jednostka. Jak widzimy, pancerz, no niby tak wychodzi w miarę twardy. Trzeba by zobaczyć, ile dokładnie tej grubości jest, ale odporność na przeciwpancerne o przebiciu czterysta czterdzieści, no to rykoszet. Po prostu jest osiemdziesiąt stopni, więc zawsze będą rykoszety. Ale są tutaj takie zielone miejsca, dwadzieścia milimetrów, osiemdziesiąt, przez które pocisk może się przebić. No ale to, to zwykle ludzie unikają strzelania w to miejsce, głównie celują w dolną płytę, która no sześćdziesiąt dziewięć milimetrów, no jest słabo. Słabo, jeśli chodzi o dolną płytę. Natomiast jeśli chodzi o strzelanie wieży, przez to, że wieża jest bezzałogowa, to tak zadaje się góra dwieście, dwieście H P, dwieście damage'a, więc to nie jest dużo, przede wszystkim kiedy ten pojazd posiada dwa tysiące sześćdziesiąt pięć punktów życia. Odnośnie pancerza kadłuba, no to to jest trzydzieści milimetrów, więc no jak te, na te trzydzieści milimetrów, dzięki takiemu dużemu kątowi, no to wiele pocisków się odbija, chociaż jak właśnie widać, są takie wyprószone elementy, które niestety będą przyjmować różne pociski. Odnośnie kamuflażu. Ja tutaj mam to wszystko zwiększone, również zwiększony czas przeładowania w pojeździe, dzięki czemu mam kamuflaż trzydzieści jeden procent. Ze względu na to, że to czołg lekki, no to bardziej lubię, robię go pod spotowanie, yy, czyli podczas postoju czterysta dwadzieścia pięć metrów, nie, podczas jazdy czterysta dwadzieścia pięć metrów, a podczas postoju czterysta dziewięćdziesiąt pięć metrów. Nie jest to super, bo są pojazdy, które osiągają ponad pięćset, ale tak czy inaczej jest to dobre pole widzenia, przede wszystkim kiedy wieża jest bezzałogowa, więc mamy dwa plusy. No, kamuflaż tak trzydzieści jeden procent to dzięki przede wszystkim tej skórce. Bez skórki byłoby trochę mniej, bo ta skórka dodaje pięć procent, tak jak to w każda skórka.
No więc to zawsze coś. Odnośnie celowania to już było wspomniane. Tutaj depresja, elewacja. Minimalny rozrzut zero sto dwanaście. No jest taki... Jest dość dobry. Czas celowania półtorej sekundy, obrót wieży pięćdziesiąt cztery i pół stopnia na sekundę. Więc odnośnie maszyny jest to bardzo fajna maszyna, jeśli chodzi o te aspekty, gdzie jesteśmy w miarę szybkim pojazdem, jednocześnie mamy umiejętność, że możemy szybciej pojechać. Pancerza oczywiście nie mamy, więc wszystko może nas skosić, ale tutaj odbijamy, a dzięki temu, że mamy wieżę bezzałogową, no to będziemy przyjmować mało obrażeń, tylko często będziemy tracić armatę, zamek, no i oczywiście system ładowania albo magazyn amunicyjny. No niestety to jest taka wada. Tak sobie jeszcze pomyślałem, może zerknijmy na to, jakie mamy tutaj kamuflaże takie specjalne. Kamuflaż amerykański. Potrzebuję ciebie. No taki ciekawie wygląda. Freedom. Tak, Freedom. I drugi Reaper. Reaper, tak, bo jest wersja takiego jeszcze ekspedycyjnego w wersji z tym kamuflażem podstawowo. Niczym się nie różni taka wersja premium, bo są niektóre czołgi w dwóch wersjach premium. Ta jest po prostu, że ma ten kamuflaż i niczym się nie różni. Jeszcze, moi drodzy, zapomniałem wspomnieć odnośnie mobilności. Jak widać, ten pojazd osiąga osiemdziesiąt jeden i dziewięćdziesiąt siedem setnych na godzinę, w zaokrągleniu osiemdziesiąt dwa, więc naprawdę szybka maszyna, szybka bestia. Najważniejsze, w dwie i dwie dziesiąte sekundy do trzydziestu na godzinę, więc trochę wolno, trochę tak średnio, trochę mu to zajmuje. Więc trochę się rozpędza. Pojazd waży siedemnaście ton, dwieście trzydzieści siedem kilogramów, więc jest to no, lekkie w miarę, jeśli chodzi o pojazdy lekkie. Trochę tam waży, ale to mało. czterdzieści sześć i dwadzieścia dwie dziesiąte stopnia obrotu kadłuba, więc też w miarę szybko. Odnośnie jeszcze maksymalnego przyspieszenia, no, no to z tym przyspieszeniem możemy osiągnąć prędkość maksymalną naprawdę szybko i mieć bardzo dobrą prędkość, więc szybka bestia, szybka bestia. No i co? To tyle z gadania. Przejdźmy na pole bitwy, zobaczmy, jak mi pójdzie z ekspedycyjnym czołgiem. No i jedziemy, starcie na bajs. Rzuciło tym razem szóstki i siódemki. Akurat u wroga są cztery papierowe, u nas w sumie też cztery papierowe. Mają B W P dwa tysiące, V B L, Stingray i Type szesnaście. Stingray stanowi zagrożenie duże, B W P. Type ma groźną armatę, a V B L to jest irytujący light, który może mnie w miarę szybko zdjąć. Ale miejmy nadzieję, że tak się nie stanie. Ja tu postaram się wykorzystać przewagę bezzałogowej wieżyczki. Chociaż jest trochę ciężko. O, ale może... Kurde, duży jestem. U, jest Abrams.
Kurde, podjeżdża tak blisko. So close wszystko przyleciało. Piernicze. I nam tutaj Abrams jedzie. Na spotkanie, nie fajnie. Tutaj same lekkie jednostki. Kurde, tam jeszcze Leopard stoi. Może tak stanę. Kurde, nie trafiłem. Abrams ma o tyle problem. Kurde, dostałem od Leoparda. Oż ty, kurde, ma przestrzał? No piernicze. Jedyne co to wykorzystać. Dobra, nie trafił. Szybko trzeba tego Abramsa zdjąć. Jak mnie kurde mocno skosił. Jeszcze na dobicie. No ładuj, ładuj, ładuj. Dobra, Abrams zdjęty. Szybko przeładować magazynek. Na szczęście Abrams zdjęty, ale kurde. Musiałem najmocniej oberwać. Największe zagrożenie to ten Leopard. Nie no, V... F V M mi przywalił najmocniej. Nie Leopard. O, to ciekawostka. Siedzą tam. Kurde, wieżyczka jest na tyle i to jest wada. A tył niestety jest dość mocno podniesiony. Dobra, jakby to dało się jakoś lepiej wych... Kurde, za nisko! I się schował. Stingray tam stoi. Tyłu! Dobra, było blisko. Jakoś tak pomanewrować. Się udało wychylić i zobaczyć tylko tych dwóch. O kurde, widzi mnie. No i kurde, gdzie jest? Tam jest Stingray. Stingraya nie ma. F V tylko został. Muszę uważać, żeby się za mocno nie wychylić. Chyba w, yy, V F M pojechał. Mówię na to czasami F V. Mylą mi się takie skróty, kurde. O! Kurde, rykoszet Leoparda. trzynaście tutaj przyjechał, niedobrze.
T trzynaście będzie ciężko zdjąć, bo ma bezzałogową wieżyczkę. No, gdzie ten Leoś? No, ładnie się wstrzelił. Ładnie się ten type strzelił. Piernicze! No i dostałem od lawa. Rurociągi na szóstkach. No, tym razem to uda się pokazać pazury ekspedycyjnego czołgu. Ekspedycyjny, eksperymentalny czołg, tak można w sobie też go też nazwać. I co, ja chyba zajmę pozycję tak bardziej na prawo, bo tutaj trzeba coś lekkiego mieć, żeby na daleko strzelało. Prawdopodobnie wróg będzie chciał albo tą drogą przejechać, albo tutaj się przemieścić. Jak akurat jest dobrze, bo większość drużyny jest po prawej stronie, więc w razie czego będzie można wspierać swoich. Jak wygląda sytuacja? U, jest, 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 jest. Jest trafienie. Nie udało się. Nie udało się drugiego strzału oddać. No troszeczkę. O, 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 jest czeska maszyna. No. Zresztą już chyba we wrak trafiłem. Ale wyjeżdżają, kurde, tak. Pokazują się w pełni. Mapy są trochę ciasne. O, tam jeszcze. Niedobrze, tam mają jakiś czołg. T osiemdziesiąt. Dobra, może rozwalę ten pojazd. Kurde, nie widać. Dałby się mały spot. O, jest. Został przebity. Próbuję tu strzelać, gościu. Hmm, jeszcze B M P. Jeszcze B M P się wychylił. Dobra, trzeba się teraz tak ustawić, żeby widzieli tylko wieżyczkę. O, Chińczyk przyjechał. Jeden pocisk mi został, to szybko przeładowanie zamka. Kurde, M sześćdziesiąt jest zagrożona. Szybko ładuj to. Jak pojechał? Co ten Chińczyk wyprawia? Jest jedno trafienie, silnik naruszony. Kurde, nie mogę się przebić już. On chce tu na mnie zaszarżować? O kurde, no chyba chce na mnie wjechać. Ale jest na tyle blisko, że ja mu krzywdy nie zrobię. Jest... Dobra, B M P nie ma. Na daleko już pojechał. Teraz to ten Chińczyk.
Dobra, trze- trzeba tutaj wyjechać. No, szybko, ładuj. Dobra, zniszczony. So close, tylko mnie te osiemdziesiąt widzi. Szybko do tyłu, na górę. Trzeba się schować za wszelką cenę. Tam jakiś piechur siedzi. No, już rozstrzelany z karabinu. Dobra, mamy przewagę. Przeładuję magazynek i spróbuję tam zajechać od boku. O, tam ich sporo siedzi. Jest ich tam całkiem sporo. Dobra, szybko włączam turbo. Albo nitro inaczej. Może uda się szybko dojechać. Ile? No osiemdziesiąt sześć na godzinę. Tam już powoli ich gniotą. Kilka maszyn na dobicie tam mają. No, jedziesz szybko. Kurde, coś tam zwiewa. Czeska maszyna zwiewa. Czecha dorwę. No nie, pudło! Kurde, te ograniczenia wieżyczki trochę irytują. Aj, rozwalili mi Czecha. Się udało wtedy trafić. Tego też roz... No, automatyczne działka. Nie udało się. Teraz co? Zostało cztery maszyny. Wilk, V B L, Merkawa, obiekt. Obiekt będzie problem, ale z tego co widzę, wszyscy stoją praktycznie w jednym miejscu. Trzeba tam jak najszybciej podjechać, chociaż już raczej nie, chyba nie zdążę. No, bo muszę przejechać przez rzekę, potem przez górkę. Ale to jest szybka maszyna. No, czy się uda, czy utonę? Nie, powin-, o, akurat udało się odzyskać. O, Merkawa. Merkawa tu stoi. Dobra, to to sobie zajadę Merkawę. No, kurde, pokaż. Pokaż się, typie. No, ładuj! A, nie zdążyłem. Za długie ładowanie. Teraz tam się schował obiekt. V B L pojechał. Wilk na dobicie, V B L na dobicie. Kurde, nad nim. A było tak blisko. Jeszcze, kurde, rozwalili, no. Rozwalili B V P, czyli Czecha. Mam sześć pocisków. Lepiej przeładuję ten magazynek i to szybko. Jak się wychylę, to mniej więcej na ich plecach. Największe zagrożenie to jest obiekt. Dobra, już prawie kończę. Szybko.
No naprawdę? Odłamkowych? Kurde, on ma taki mały element do przebicia. No i jeszcze jeden strzał. Jest, obiekt zniszczony. Teraz pierdzi kółko nam zostało. Gdzie ono się podziało? Ale on mi z odłamkowych przywalił. Jak na pierwszy strzał to okej, drugi na szczęście nic mi nie zrobił takiego poważnego, działo tylko draśnięte. Ale w pierwszym to poważne było uszkodzenie. No, szybko sobie przyspieszenie odpalę, chociaż... A, już, już V B L dorwany. No, rurociągi, może być ciekawie. Najważniejsze na topce rzuciło. Tam szóstki, piątki, całkiem sporo jednostek. Najbardziej zastanawiam się, gdzie tu pojechać, bo jednocześnie przewaga bezzałogowej wieżyczki. Jednocześnie jest to lekki czołg, więc trochę może pospotować. Hmm, taka właśnie zagadka, gdzie by tu pojechać? Może pojadę na tę pozycję na górce? Jak to zawsze tam staje się. Bo strefa jest mniej więcej po tej stronie, więc tutaj się zablokuje wrogowi przejazd. Ale z tego co widzę, nas tutaj pod strefę bardzo mało podjechało. Wszyscy głównie biją się w mieście. Tutaj wszyscy pojechali, a bardziej trzeba zająć się tą okolicą, tu zabezpieczyć. Ja właśnie tu chcę zabezpieczyć ten sektor. Załogowa wieżyczka może pomóc. Przede wszystkim ze względu na to, że ten pojazd jest bardzo niski. I co, pozycja zajęta, nikogo nie widać. Tam akurat już V B L jechał. No, trochę się tutaj poczeka. Ale jaka tu jest masa naszych. Jeszcze A M X trzynaście przyjechał. Jakby włączył radar, miałby dalsze pole widzenia, ale gorszy kamuflaż. No i co, wrogów nie widać. Ten niepotrzebnie strzela, chociaż... Okej, nie słyszę jego odgłosu strzelania, co się tutaj musiało zepsuć. Dobra, ale jak wrogowie tam głównie się biją. My akurat mamy większe straty, bo u nas już padło czterech. U nich dopiero dwóch. No, V B L. Dobra, tam trzynastka się nim zajmie, mam nadzieję. Ja bardziej skieruję się w stronę gór. Bo do tej pory nikogo nie wykryłem, to znaczy, że ta pozycja może być pusta i trzeba to wykorzystać. Więc teraz pełen gaz. Raczej V B L będzie chciał tutaj przyjechać.
Uuu, jest tu T siedem dwa. Tutaj! O piernicze, tu Magach stoi. Który mnie zobaczył. Ale ja jego też. Najgorzej, że on mnie cały czas widzi. Dobra, zniknąłem mu z pola widzenia. Kurde, jakby się tak dało wyjechać, ale ten Magach tu siedzi. A i zobaczył mnie. Kurde, co to do mnie strzela? Kurde, nie trafiłem? Aj, zniknął mi. Chciał zniknąć. Dobra, bagieta jest. Mi się lekko pomogło. Co do mnie waliło? V B L. Magach sobie pojechał. A, dostał na ślepo. Dostał. Cwaniaczył i nie wycwaniaczył. Dobra, T siedem dwójka. Z tym magachem w sumie najbardziej bym wolał się zająć. Kurde, ta niewidzialna ściana. Może sobie przeładuję magazynek. Zawsze się przyda mieć wszystkie pociski. Dobra, trzeba trochę zaryzykować. Tamten jest tutaj. Ale gdzie Magach? Magach pewno pojechał w tę stronę. Dobra, tutaj przynajmniej nie będę widoczny z daleka. Nie ma Magacha, okej. Trochę to zły znak. To szybko na T siedem dwa trzeba pojechać. No to jest kurde takie nie wiadomo gdzie pojechać. Tak się wrogowie rozstawili. No szybko, ładuj! Dobra, T siedem dwa mnie nie zobaczył. Tam posiłki przyjechały. O pierony. Trzeba szybko pomóc. Kurde. Mm, C trzynaście tutaj jest. Szybko. Kurde. Zagrożony już jestem. No, ładuj, ładuj, ładuj. Piernicze, na dobicie jestem. Trzeba się stąd zmyć. I to szybko. Jest ile? Równo? No nie, mamy jednego więcej teraz. Teraz trzeba zająć pozycję z tyłu. Ale kurde, chciałem pojechać, pomóc i niestety wpadłem. Dostałem dwa pociski. Chyba dwa albo trzy. Bo C trzynaście tuła mi zadał jeden albo dwa. I to siedem dwójka jeszcze. Teraz co? Stąd może coś jechać.
No i co jest tutaj? Nic nie widać. Zły znak. Tam jest T siedem dwa. U nas jest dwóch poważnie... Nie, trzy maszyny poważnie uszkodzone. Tego akurat dwie to M B T-ki. O, jedzie, jedzie. Kurde, dlaczego rykoszet? Jeron. I niedobrze. Tutaj na mnie wyjedzie i będzie po mnie. Kurde, gdyby nie rykoszet. To jest Stingray, on też ma magazynek. Gdyby tu było najlepiej się ustawić. No niestety nie da się tutaj wykorzystać tej bezzałogowej wieży. No to będzie porażka trochę. Kurde, magach mnie zobaczył. No dobrze, moi drodzy, to byłoby na tyle. Co myślę o tej maszynie? Bardzo lubię ten czołg, przede wszystkim jest taki futurystyczny. Został tylko zaprojektowany prototyp i nie został w ogóle nigdy użyty, ale tak czy inaczej jest to fajna maszyna. Często można wykorzystywać tę wieżyczkę. Mi się tym strasznie przyjemnie gra. Jest lekki, szybki, magazynek ma przewagę, przede wszystkim bezzałogowej wieży, w miarę potrafi coś tam wykrywać. Jeśli ktoś chce jakiś taki w miarę czołg lekki, który może wykorzystywać aspekt wieży, chociaż on nie ma wieży, właśnie o to chodzi, i ma dobrą armatę, tylko gorzej, że musimy korzystać z jednej amunicji naraz, czyli nie jesteśmy w stanie w ogóle używać pocisków odkształcalnych, kiedy mamy załadowane podkalibrowe. To jest taka wada za to. No to ta maszyna może wam się spodobać, jest fajna. Nie polecam, nie zniechęcam, po prostu daję swoją opinię, co ja myślę, czy mi się podoba, czy nie, bo wiadomo, każdy ma inne gusta, każdy inaczej by tym grał, więc każdemu inaczej może się to spodobać. No i co? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Dajcie znać, co myślicie o czołgu ekspedycyjnym i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego. Na razie!